Witam Państwa bardzo serdecznie w programie samorządowym Biały Bór, Gmina Dwóch Kultur. Moim i Państwa gościem dziś jest burmistrz Paweł Mikołajewski, którego bardzo serdecznie witam.
Dzień dobry panu i państwu.
A zaczniemy od tego, co już za nami, ale oczywiście odbiło się szerokim echem. Wybory, więcej komisji, ale i frekwencja też całkiem zacna.
Ponad 63% w naszej gminie to oczywiście też dla nas ogromny sukces, taki sukces demokracji. To, że obiecano nam dodatkowe fundusze tym wszystkim gminom małym, które taką frekwencję osiągną, to jest fajna sprawa. Mam nadzieję, że to faktycznie będzie miało miejsce. My mieliśmy do tej pory 5 obwodów do głosowania. Ostatecznie było ich w tych wyborach 8. Szczególnie jeden nowy, ten obwód wykazał się ponad 72% frekwencją. Więc pokazuje to, że z jednej strony może nie są to ogromne obwody, ale faktycznie ludzie dostali nową szansę i nowy taki kopniak pozytywny do tego, żeby wyruszyć z własnego domu i zagłosować. I mam nadzieję, że te wyniki wyborów i ta frekwencja faktycznie przełoży się na takie ożywienie społeczne, ożywienie mieszkańców w tym byciem czynnikiem takim publicznym.
Niemniej jednak miejscowa ludność żyje przede wszystkim gigantyczną dotacją, zdaje się, że nawet rekordowym dofinansowaniem, które gmina otrzymała na rozbudowę, modernizację przedszkola.
Pewnie niektórym aż trudno uwierzyć, ale w przyszłym roku zmierzymy się z największą inwestycją infrastrukturalną, z największą inwestycją w budowę nowego budynku, z którą nasza gmina miała przez kilkanaście lat do czynienia. 10 milionów złotych. Jak to ktoś powiedział, rozbiliśmy bank tego rozdania programu Polski Ład. Piękna sprawa, bardzo się z tego tytułu cieszę. To pozwoli nam rozbudować istniejące bardzo stare przedszkole z budynku, który jest jeszcze budynkiem pewnie sprzed 1930 któregoś roku, a więc on już nie spełnia żadnych współczesnych standardów. Przy tym budynku, który zostanie też docelowo zmodernizowany, powstanie zupełnie nowy kompleks przedszkolny. Kompleks, który będzie ekologiczny, który będzie parterowy, który będzie miał swoje sale wykładowe, sale z świetnym węzłem sanitarnym, sale, które będą przygotowane do obsługi i pracy z dziećmi z różnego rodzaju dysfunkcjami, w którym będzie można faktycznie pracować z dzieckiem, pozwolić mu się rozwijać. Około 120 w tym momencie zupełnie nowych miejsc. To jest przyszłość, która jest potrzebna właśnie małym gminom. Niektórzy jeszcze pewnie nie mogą w to uwierzyć, bo pytają się właśnie, kiedy ono będzie. My już mamy pozwolenie na budowę, mamy już część dużą dokumentacji. Myślę, że w okolicach stycznia, lutego będziemy ogłaszali przetarg na realizację zadania i chcielibyśmy, żeby ono zakończyło się do końca roku 2024, żeby w nowych salach, w nowych pomieszczeniach dzieciaki już od stycznia 2025 roku mogły świetnie funkcjonować. To niezwykle ważne, bo w takich małych miejscowościach, w małych gminach podstawowe usługi jak właśnie żłobek, który przecież dopiero kilka lat temu wybudowaliśmy, nie mieliśmy zupełnie przedszkole. To są te podstawowe elementy, które mogą przyciągnąć do tego, żeby tutaj być.
Ale Polski Ład i ostatnie rozdania to nie tylko te wielkie inwestycje, to również mniejsze dofinansowania. W tym wypadku mówimy o zabytkach, bo trzeci na terenie gminy też będzie dzięki tym środkom wyremontowany.
Myślę, że to też powinno bardzo ludzi zadowolić i ucieszyć. Złożyliśmy trzy wnioski. W dwóch edycjach trzy wnioski i wszystkie trzy wnioski otrzymały dofinansowanie. 100% skuteczność w pozyskiwaniu środków. To nie jest tak, że w tych wszystkich programach ktoś coś daje. To samorząd musi znaleźć ten priorytet, to samorząd musi określić, czego oczekuje, to samorząd musi to we właściwy sposób przygotować. No i oczywiście ta współpraca gdzieś jest też niezbędnym elementem. My wnioskowaliśmy zgodnie z ustaleniami tutaj potrzeb, z naszymi lokalnymi proboszczami, wnioskowaliśmy o modernizację, o remonty starych zabytkowych kościołów w miejscowości Stepień, w miejscowości Sępolno Wielkie i chcieliśmy również uzyskać dofinansowanie na zabezpieczenie i modernizację prac, malunków cerkwi białoborskiej. Ludzie tutaj tak się zastanawiali, no jakże to taki nowy budynek już wymaga modernizacji. Może jest to jeden z najmłodszych zabytków w Polsce, ale faktycznie wartość prac artystycznych profesora już nieżyjącego profesora Nowosielskiego, tych wszystkich malowideł kościelnych, jest ogromna. Natomiast natura, deszcz, woda, sól, cokolwiek z zewnątrz dostaje się do tych wszystkich malowideł, powoduje, że one bardzo szybko niszczeją. Trzeba to wszystko zabezpieczyć i przygotować też cerkiew, bo tego nigdy nie było, do tego, żeby wreszcie turyści mogli ją zwiedzać, nie tylko przychodząc czy uczestnicząc w mszach świętych. Wobec czego tak naprawdę otworzymy cerkiew wspólnie z parafią do tego, żeby turyści, mieszkańcy i ludzie z innych regionów Polski mogli zapoznać się ze sztuką Jerzego Nowosielskiego.
Ale Polski Ład to proces rozłożony na lata, proces, który trwa już też od wielu miesięcy, również w Białym Borze. Jak wygląda stan prac tego, co już się rozpoczęło?
Muszę Państwu powiedzieć, że dzisiaj zderzamy się z ogromną ilością pieniędzy, które zostaną za chwilę zainwestowane i przemielone, można powiedzieć, w infrastrukturę na terenie gminy. Pewnie wielu mieszkańców z niecierpliwością czeka, natomiast to nie jest tak, że wszystko dzieje się jak w filmach telewizyjnych, że zmienia się klatka, zmienia się doba, dzień i już coś się pojawia. Natomiast w chwili obecnej procedujemy nad 5 wielkimi inwestycjami. One najpóźniej zakończą się wiosną przyszłego roku. To są bardzo skomplikowane procesy inwestycyjne. Budujemy i to będzie pierwsza inwestycja, która zostanie zakończona, ten punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Mam nadzieję, że w ciągu kilkunastu dni przyjedzie już pierwszy sprzęt ogromny, czyli ładowarka duża, która zasili wyposażenie naszych służb i będzie pracowała w tym białoborskim PSZOK-u. I ta instalacja powinna zostać zakończona i budowa gdzieś w okolicach grudnia. Natomiast lada moment rozpoczną się prace przy przebudowie drogi do miejscowości Białka. Najdłużej będzie trwała przebudowa wszystkich dróg w miejscowości Przybrda, ale tu zdecydowanie mieszkańców uspokajam, na pewno będzie. Wykonawca jest wyłoniony. Natomiast kwestie projektowe. Trzeba pamiętać, że wszystkie te nasze realizacje są robione w takiej koncepcji zaprojektuj i wybuduj. I to wymaga odrobinę czasu do tego, żeby wykonawca fizycznie mógł wejść i wbić tą łopatę. Droga w miejscowości Sępolno wraz z kanalizacją deszczową już jest robiona. Drogi w miejscowości Biały Bór, Chopina, Moniuszki, Kochanowskiego już są robione. Wobec czego tak naprawdę, kiedy zajrzymy w różne zakątki naszej gminy, to część tych realizacji już jest widoczna na budowach, a część jeszcze jest w kreślarniach, natomiast nie stanowi to o żadnych zagrożeniach do tego, żeby te inwestycje nie miały miejsca. My jesteśmy też w takim etapie, gdzie faktycznie budujemy budżet już kolejnego roku. No i nawet dzisiaj stwierdziliśmy, że właściwie na przełomie, można powiedzieć, roku 2023 i 2024 inwestycje w łącznej kwocie, której nie podam specjalnie z tego względu, bo to się jeszcze może zmienić, są w tej chwili, czy w ciągu tam kilkunastu miesięcy, na inwestycje wydamy więcej pieniędzy, aniżeli jeszcze niedawno mieliśmy na cały rok w ogóle na funkcjonowanie całego samorządu. To jest ogrom. To ta ilość pieniędzy, która zostanie zainwestowana w najbliższych miesiącach, nigdy w historii nie miała miejsca.
Ale właśnie, inwestycje to nie tylko Polski Ład, można powiedzieć, żartobliwie, że istnieje życie poza Polskim Ładem, to również mnóstwo innych, od tak dużych jak chociażby Społeczna Inicjatywa Mieszkaniowa, po takie mniejsze, wspierane przez różnego rodzaju fundacje czy stowarzyszenia.
Właśnie, proszę zobaczyć, to też dla Państwa informacji. W naszym urzędzie, w całym strukturze urzędu pracuje łącznie ze mną 27 osób. Ktoś powie, ale dużo. Nie. W większości okolicznych urzędów liczba urzędników sięga czasami setki. Te 26 osób muszą zajmować się wszystkimi sprawami. I tymi wielkimi, i tymi małymi. Od inwestycji wielkich tak naprawdę to my mamy 3 osoby, które to wszystko muszą nadzorować, pilnować, przygotowywać, wdrażać i pilnować, żeby to wszystko miało miejsce. I teraz jesteśmy też członkami, inicjatorami, współwłaścicielami wielu różnego rodzaju przedsięwzięć i w tym momencie jesteśmy też udziałowcami Społecznej Inicjatywy Mieszkaniowej. Już nieraz o tym rozmawialiśmy i teraz ciekawostka, już jesteśmy na etapie przetargu. Lada moment, za kilkanaście dni zostanie wyłoniony wykonawca. Zakładam i głęboko w to wierzę, że taki wykonawca się znajdzie, ponieważ kilku sporych deweloperów jest zainteresowanych. I zakładam i mam taką nadzieję, że jeszcze w tym roku wbijemy łopatę i zaczniemy budować nasze mieszkania w Białym Borze. To będzie niebywałe kolejne wydarzenie.
No właśnie, bo to będą bardzo atrakcyjne finansowo mieszkania dla tych, którzy nie mogą sobie pozwolić na ten moment na kupno własnego M.
Zakładam, że tak, bo taki budynek będzie kosztował ponad 10 milionów złotych. Nam udało się blisko 7 milionów złotych pozyskać z różnego rodzaju rządowych funduszów do tego, żeby wesprzeć tę budowę, żeby jak najmniej obciążać przyszłych najemców. To pokazuje, jak wiele tych takich ogromnych spraw musi być pilnowanych jednocześnie wdrażanych, bo oprócz tych inwestycji z Polskiego Ładu właśnie musimy nadzorować, pilnować, być częścią zupełnie innych inicjatyw i tych ogromnych, i tych malutkich, o których pan redaktor wspomniał, bo nawet za kilkanaście tysięcy złotych też robimy projekty, które mają, myślę, równie dużą skalę oddziaływania jak te wielkomilionowe.
Bo wystarczy się przejść chociażby po okolicznym parku, żeby widzieć, że zmiany po prostu zachodzą.
Myślę, że udało się nam stworzyć nowy produkt turystyczny albo zupełnie nowy wizerunek Białego Boru, który w ciągu paru miesięcy naprawdę przełoży się na to, jak też miasto jest postrzegane nie tylko przez nas, ale również przez tych, którzy tu przyjeżdżają albo przejeżdżają. Nieraz spotykam się jeszcze, z przykrością to stwierdzam, z takim smutnym wspomnieniem zdjęcia z Białego Boru, które oczywiście gdzieś tam wryło się w historii, natomiast dzisiaj zaczynamy się kojarzyć zupełnie z innymi przedsięwzięciami, z zupełnie innymi rzeczami. Za 20 tysięcy złotych, 20 tysięcy, które udało się nam pozyskać z fundacji Lafarge wspólnie, Zbudowaliśmy Park Światła, park w centrum miasta, który każdego wieczoru zamienia zwykły, niewielki park miejski w środowisko światła. Oczywiście już słyszeliśmy, że to jest groźne dla samych drzew, które od tego umrą. Nie umrą, szanowni państwo. Projekt zakłada, że to światło, to kolorowe otoczenie budzi się po zmroku. Wszystko, cała instalacja działa codziennie do godziny 23. Później i ludzie, i drzewa mogą sobie spokojnie spać. Natomiast jeszcze w tym okresie jesienno-zimowym od godziny 6 rano do świtu, póki słońce się nie pojawi, te lampy jeszcze na moment się włączają do tego, kiedy przejeżdżamy przez centrum miasta. Zupełnie nowe środowisko, zobaczymy takie środowisko światła. I to przy zupełnie, tak jak powiedziałem, niewielkim nakładzie i niewielkich kosztach użytkowania, bo 50 zł miesięcznie za prąd, za taką instalację, to jest zdecydowanie mniej niż każdy z nas płaci w domu swoich rachunków.
Nie zapominacie przy tym o tym, co najważniejsze dla mieszkańców, czyli na przykład o bezpieczeństwie. Trwa wielka wymiana floty pojazdów w ochotniczych strażach pożarnych.
Myślę, szanowni państwo, że Ochotnicze Straże Pożarne na terenie Białego Boru, 4 jednostki, którymi dysponujemy, w ostatnich kilku latach przeszły i przechodzą ogromną metamorfozę. Jeszcze niedawno w każdej jednostce mieliśmy bardzo stare samochody, które miały 40-50 lat. Pierwszy samochód nowy, pożarniczy, zakupiony w naszej gminie od czasów zakończenia II wojny światowej został kupiony w 2012-2013, tak z tego co pamiętam, więc to od wojny daleko, od naszej dzisiejszego dnia całkiem niedawno. Natomiast te nowoczesne auta pojawiły się już i w Białym Borze, i w Drzonowie, i częściowo w Sępolnie, a dzisiaj uzupełnimy to wszystko o kolejny nowy samochód dla OSP Biały Bór, co z kolei przyczyni się do tego, że auto, właśnie ten pierwszy nowoczesny Mercedes z 2012-2013 roku trafi do Sępolna, czyli kolejna jednostka będzie dysponować bardzo nowoczesnym sprzętem i już jesteśmy mocno zaawansowani, czekamy na czwarte nowoczesne auto, które miejmy nadzieję jeszcze w tym roku przyjedzie do Grabowa, wobec czego, a trzeba o tym pamiętać, że dzisiaj Ochotnicze Straże Pożarne to są ci, którzy pierwsi najczęściej są nie przy pożarach, znaczy oczywiście pożarach też, ale nie pożarów jest dzisiaj najwięcej, a najwięcej mamy różnego rodzaju zdarzeń drogowych. I tu możemy być pewni i dumni, że strażacy z Grabowa, Białego Boru, Drzonowa i Sępolna Wielkiego będą dysponowali wszyscy nowoczesnym sprzętem, który będzie ratował życie i majątek.
Więc to jest niebywałe, to jest tak naprawdę niebywałe, tylko zachęcać młodych ludzi do tego, żeby wstępowali i byli faktycznie tymi strażakami.
To na zakończenie o tym, co nas czeka za mniej więcej 2 tygodnie. Uroczystości niepodległościowe, które odbędą się na głównym placu w mieście. Co ważne, jak zawsze, wraz z uczestnikami z okolicznych szkół.
Tak. Święto 11 listopada jest dla mnie osobiście chyba najważniejszym świętem państwowym w roku. Bardzo cenię to święto, oczywiście żartując sobie utyskuję trochę na to, że w odróżnieniu od Francuzów czy Amerykanów mamy o określonej porze. Oni się bawią latem, my musimy w jakiś sposób bawić się i świętować, celebrować 11 listopada. Wiadomo, że aura wtedy może być różna, ale w Białym Borze my jesteśmy niezmiernie dumni z tego, że w naszym mieście funkcjonuje jedyna szkoła średnia poza miastem Szczecinek, jedyna szkoła, która dysponuje tak ogromnym potencjałem. Jest to szkoła mundurowa. Duma z tego tytułu dla nas jest ogromna i wiemy, że pewnego rodzaju to wychowanie patriotyczne, to ten ogromna skala tego poświęcenia wśród tych młodych ludzi jest i my już od paru lat dzięki pani dyrektor i dzięki szkole robimy to święto wspólnie. Czasami to ma swoje konsekwencje, no bo jest to w dużej mierze też młodzież, która przyjeżdża i my w tym roku ze względu na to, że 11 listopada wypada akurat w weekend, a chcemy tak naprawdę, żeby ta młodzież była i uczestniczyła w tym święcie, na nasze obchody zapraszamy w Wigilię tego święta 10 listopada. Zaczniemy o godzinie 14, a zaczniemy wspólnie ze wszystkimi szkołami, z wszystkimi kadetami, którzy uczą się na terenie Białego Boru. Złożymy wspólnie kwiaty. Później pójdziemy do Białoborskiego Centrum Kultury i Rekreacji, gdzie dzieciaki ze wszystkich naszych białoborskich szkół wystąpią ze swoimi przedstawieniami, ze swoimi artystycznymi występami. I całość zakończymy, ciekawostka, tego jeszcze u nas nigdy nie było, będzie hip-hop patriotyczny. Będzie człowiek, który uzyskał wsparcie z ministerstwa, tworzy współczesną muzykę hip-hopową, czyli coś, co młodych ludzi bardzo, bardzo dzisiaj interesuje i to będzie projekt bardzo patriotyczny, na co serdecznie zapraszam mniej więcej na godzinę 18 do Białoborskiego Centrum Kultury 10 listopada tego roku.
Czyli nie jest tak, że nie chcecie pracować w sobotę?
Nie, my się nie boimy, a szczególnie właśnie generalnie samorządowcy, to wszyscy wiedzą, że pracujemy <laughs> 7 dni w tygodniu, więc nie jest dla nas kwestią samej pracy 11 listopada, ale chcielibyśmy, żeby była ta różnica. Jeżeli każdego roku na rynku w Białym Borze wystąpi w pięknej defiladzie i w pięknym udziale, bierze udział kilkuset kadetów, To muszę powiedzieć, że pewnie w regionie takich obchodów nikt nie ma, bo no mamy ten potencjał i naprawdę żal byłoby rezygnować i z tego powodu właśnie dla nas jako mieszkańców i również z tego, żeby wykluczać tych młodych ludzi z tak ważnym święciem.
Nie pozostaje nam nic innego, jak dołączyć do zaproszenia pana burmistrza i spotkać się 10, nie 11, na placu w Białym Borze, do czego zachęcał właśnie Paweł Mikołajewski, burmistrz Białego Boru. Bardzo dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.
A Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne programy.